Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku z hodowli królików na moim kanale. Zapraszam. Jak to mogę ująć? Dawno tego nie robiłem. Już w sumie nie wiem, od czego by tu zacząć. No ale oczywiście może od takich suchych faktów. Królików w hodowli mam dwadzieścia siedem sztuk. Aktualnie wszystkie komory są zapełnione. Tutaj w tej y, najdłuższej klatce y, kilka sztuk siedzi podwójnie. Są też y, w dwóch komorach y, potrójne. Potrojona ilość królików, no trzy króliki w komorze siedzą. Tak jak na przykład tutaj. O, i tam trzeci z paśnika sobie zajada sianko. Oraz tutaj jeszcze mamy po dwie sztuki, takich mniejszych, no będę musiał rozdzielić, ale jeszcze chwila. Słyszycie, kogutki pieją, moje kogutki sąsiada i jeszcze jednego sąsiada. Wszystkie dookoła tutaj się odzywają. Jeden już się wychyla z zaklatki, widzicie chyba. No ale nie będę poruszał tematu kurek. On zostanie poruszony w kolejnym odcinku. No, chyba chce skoczyć na płot, ale coś się waha. No dawaj, dawaj, do nagrania, no. No widzowie chcą zobaczyć, nie wstydź się, skacz. O, bardzo ładnie. To na szybkości podejdę. Kurde, no i musiał zeskoczyć z płotu. W ogóle ciężko mi jest do nich podejść, ale zrobiłem trzy chyba ładne zdjęcia, także jeszcze się pojawią w najbliższym czasie. Pies również się denerwuje, bo kurki sobie chodzą po podwórku, a on nie może nic z tym zrobić, ale powoli się już przyzwyczaja. Czasami też jak chodzą wszystkie kury tutaj po całym podwórku, to nawet się nie, nie rzuca bardzo. No, ogólnie trochę poszczeka, a później idzie do budy i sobie tam siedzi. Tutaj w komorze, w klatce piętrowej. Dobrze, no zapiejcie sobie. W klatce piętrowej mam sześć aktualnie samiczek. Chciałbym wszystkie dopuścić jeszcze w tym roku, ale aktualnie mi się nie udało. Przez ostatnie półtora miesiąca próbowałem, próbowałem je dopuszczać. Tutaj samiczka coś widzę, karmidło gryzie, jak widzicie ściółka przekopana i to dość bardzo. No i dalej jeszcze coś próbuje. Stała się ostatnio dość agresywna. Nie wiem dlaczego, to jest ta samiczka barana francuskiego. Jak widzicie, wypiękniała oczywiście, ale też tutaj przekopuje mi tę ściółkę. Jak próbowałem ją dopuścić do samca, no to atakowała samca, a nie powinna.
Więc co? Tutaj jest jeszcze oprócz tej jednej samiczki pięć innych, które chciałbym sobie dopuścić. Udało mi się akurat dopuścić tę jedną samiczkę, która jest tutaj. Akurat około tygodnia temu chyba. No jak pojawi się ten film, to będzie tydzień, odkąd została ona dopuszczona. Za tydzień zrobimy kontrolne dopuszczenie. Samczyk ją pokrył kilkakrotnie. Zaraz zobaczycie, jaki samczyk, bo pojawiło się też coś nowego w hodowli. No i jedną, no jedną z samiczek, z królików, które zakupiłem. Jest tutaj ta oto samiczka. Oczywiście mieszaniec, ale jak widzicie, uszy ma duże. Ogólnie jest dość spora, a w dodatku jest młoda, no, kilkumiesięczna z tego roku. Z wykotów, także coś tam z bossa ma w sobie. Również chciałem sobie ją dopuścić w hodowli, żeby mi kilka miotów na pewno odchowała. Sianko już sobie tam wyjada, resztę też rozrzuciła tutaj na podłodze. Coś próbuję przykopywać tę ściółkę, ale tak nieznacznie, to chociaż tyle. Nie tak jak ta samiczka obok. Co by tu o niej więcej powiedzieć? Zakupiłem ją sobie chyba w połowie września, coś takiego na, na targu w Opatowie, w województwie świętokrzyskim. Kupiłem sobie wtedy jeszcze y, jednego królika, którego pokażę zaraz. Samiczka kosztowała mnie osiemdziesiąt złotych. Może dość sporo, ale mi się wydaje, że było warto za nią tyle zapłacić. Ludzie, od których ją kupiłem, byli obeznani w temacie, wiedzieli, co mówią. Mieli też jeszcze kilka innych królików wyglądających podobnie. Króliki miały czyste uszy, ładne, zadbane. Sierść też była lśniąca, nie było tam żadnych posklejanych kłaków, także na pewno w dobrych warunkach sobie żyły. Objaśnili mi tam, opowiedzieli historię mniej więcej tej swojej hodowli, także nie byli to pierwsi lepsi z łapanki sprzedawcy, więc myślę, że materiał powinien być dobry. Jak widzicie, karmidło pełne, jęczmień, trochę tam widzę, że jest jakaś domieszka chyba pszenicy, ale to w małej ilości. Niech sobie teraz na spokojnie tutaj siedzi. Przejdziemy do kolejnych komór. No tutaj, jak widzieliście, samiczka barana. No jeszcze tutaj mamy dwie samiczki. Tutaj będzie dość ciemno, także ich nie zobaczycie. Jeszcze, jak możecie zauważyć, pajęczyny, sierść na drzwiczkach, poidła nieumyte. Chciałem po prostu nagrać ten odcinek na stan faktyczny, taki jak w tym momencie wygląda moja hodowla. Nie chciałem specjalnie jej do tego odcinka sprzątać, myć poideł, żeby tylko wyglądała. Chciałem wam po prostu zaprezentować, jak to się prezentuje, że nie zawsze jest wszystko tak idealnie u mnie zrobione również. Ale życzę wam, abyście wy dbali o swoje hodowle jak najbardziej. Jak widzicie, jakieś sierść z pajęczyną. Muszę to w najbliższym czasie sprzątnąć, umyć te poidła od środka, od zewnątrz, klatki obmieść z tej pajęczyny. Z ostatnich kilku miesięcy nie było sprzątane. Jak widzicie, ta samiczka dalej tutaj nam przerzuca. Patrzcie, przekopuje całą ściółkę. Kurde, no co ty robisz? Chcieliśmy, żebyś nam odchowała ładnie miotę, ty co? Nic nie powiesz? No to nie mów, nieważne. To jak widzicie, muszę tutaj ogarnąć jeszcze swoją hodowlę w sprawach porządkowych, ale mniej więcej tutaj liście z drzewa już opadły, były zebrane, kilkakrotnie również w komorach było sprzątane. Teraz będę musiał jeszcze to zrobić za około tydzień, bo widzę, że już pojawiło się więcej tej ściółki. Również sianko, jakie one mają w paśnikach, było zebrane we wrześniu, co zresztą się nie pojawiło na kanale, bo wtedy odcinki się nie pojawiały. Poczekajcie. Widzicie? Jak sobie spacerują po dachu? Te kurki to rozumiem, bo one tak potrafią. Ale cała reszta, na przykład ta i kilka innych, one również spacerują po dachu garażu, jak i szopie, która jest z tyłu. Kukurydzę dostały. Była ona zebrana na polu tutaj. Zresztą widzieliście odcinek ze żniw kukurydzianych u mnie na kanale ostatnio. Tutaj kilka młodych, no już tutaj tuczone są do uboju, przygotowywane. I mamy również kolejnego królika. Jest to również zakup z Opatowa, z targu, na którym byłem. Jak widzicie, samczyk, niby baran francuski. Oczywiście nie czysto rasowy, ale jak widzicie, uszy oklapnięte, duża głowa, masa też, też dość spora, około pięć kilogramów. Samczyk z tego roku kosztował mnie dziesięć złotych mniej niż samiczka, więc możecie sobie obliczyć, jeśli pamiętacie, co mówiłem kilka minut temu. Samczyk jak na razie pokrył jedną samiczkę z mojej hodowli i samiczkę znajomego, który przywiózł ją do mnie, aby mu, aby po prostu samczyk z mojej hodowli ją pokrył.
Spisał się wtedy bardzo dobrze. Jak na razie jeszcze tak niechętnie podchodzi do ludzi, jak widzicie ucieka, ale znacznie się oswoił, odkąd go przywiozłem. Wtedy w ogóle nie chciał współpracować, a teraz widzicie, na spokojnie sobie siedzi. Ja delikatnie do niego podejdę ręką, to on ucieknie, ale nie biega wokoło klatki, nie rzuca się, nie atakuje. Także na razie jest wszystko w porządku. Jak widzicie również tutaj pasowałoby posprzątać, bo trochę tam już kupek się pojawiło. Także w najbliższym czasie będę musiał to zrobić. Poidła są, poidła są pouzupełniane. Tutaj jeszcze z tego co widzę trzeba będzie podolewać. Ale jak na razie sytuacja jest opanowana. Króliki bardzo ładnie się prezentują. Szczerze wam powiem. Nie będę tutaj wyciągał żadnych na stolik pokazowy, ale musicie mi uwierzyć na słowo. No to co by tutaj więcej powiedzieć? Oczywiście wszystkie informacje z ostatnich trzech miesięcy nie zostaną przekazane w jednym odcinku, odcinku, przepraszam, bo po pierwsze by to zbyt długo trwało, po drugie nie da się tak zrobić. Uwierzcie mi, jakieś fakty tak czy tak zostaną pominięte i będę je mówił w przyszłości podczas kolejnych odcinków, które będę nagrywał. Mogę wam powiedzieć, że szczerze, ten odcinek, który teraz widzicie, nagrywam drugi raz. Chciałem, aby około środy w tym tygodniu pojawił się dla was odcinek z hodowli królików, który nagrałem w niedzielę. Miał on ponad dwadzieścia minut. Z tego co widzę, ten tyle nie będzie miał. We wtorek po południu zabrałem się do jego montażu. Nie był on trudny, bo składał się tylko chyba z trzech części. I włączam program, dodaję do niego pliki z kamery i gdzieś mi zniknęło dziesięć minut materiału. No to nie przejąłem się. Pobrałem jeszcze raz pliki z kamery na laptopa, dodaję do programu do montażu, a tam nadal brakuje dziesięć minut yy, jednego fragmentu. No i po prostu muszę nagrać ten odcinek jeszcze raz. I właśnie już z tego co słyszę, taka ilość informacji, która pojawiła się w poprzednim, nie zostanie przekazana w tym. I nie wiem dlaczego. To jest właśnie taka złośliwość rzeczy martwych. Chciałbym, abyście mieli ciekawy odcinek, aby on pojawił się stosunkowo dość wcześnie, a pojawi się dopiero w niedzielę, czyli dzisiaj w dzień, w którym publikuję ten materiał, chyba że znowu będzie jakiś problem techniczny. No ale nagrywam ten odcinek w czwartek, już dzisiaj wieczorem um, siądę, aby go zmontować, żeby był przygotowany na niedzielę i tylko czekał do opublikowania. Króliki jedzą sobie teraz jęczmień, wszystkie w mojej hodowli.
Chciałbym również pozdrowić użytkownika Jakuba Kowalskiego oraz autora komentarza pod odcinkiem z tym szerokim mister Danielo, Wojtka Rabit. Nikt tego nie chciał, ale każdy potrzebował. I właśnie ten komentarz podsumowuje całą intencję tego odcinka. Może kiedyś na live'ie opowiem wam, jak do tego doszło, ale teraz po prostu podziękuję za ten komentarz. Co tam, króliki? Chciałybyście coś jeszcze dodać? Może jakaś sugestia, jaką kwestię powinienem poruszyć w tym filmiku? Z hodowli królików to by było chyba na tyle. Takich suchych informacji. Dużo się nie zmieniło. Oczywiście jedna sztuka chyba padła przez te trzy miesiące. Oraz no, dokonałem uboju chyba trzech, no ale kupiłem też również dwa króliki. No więc tak w miarę poziom, liczba sztuk w hodowli się nie zmieniła. Po tym ostatnim odcinku, który nagrałem chyba w sierpniu. Wtedy rozdzieliłem króliki, bardziej zacząłem o nie dbać, przywiązywałem uwagę do tych wszystkich czynników, o których wtedy opowiadałem. I później już było widać efekty, po prostu młode nie padały. Także ich liczba się nie zmieniała. Na ten moment mogę powiedzieć, że króliki rosną bardzo dobrze. Oczywiście poświęcam im więcej czasu, teraz tym bardziej, gdy siedzimy wszyscy w domu. Rano wstaję, przychodzę do hodowli, później idę na lekcję. Między lekcjami czasami przerwa trwa dziesięć minut, czasami trzydzieści. Zależy, ile potrwa lekcja, niektórzy nauczyciele prowadzą krótsze. Także wtedy też przychodzę, można coś więcej w hodowli kur, jak i królików podziałać. Więc to też jest na plus. Oczywiście pamiętajcie, trzeba się pilnować, bo nie wiadomo, jak to wszystko będzie. Chodzi mi tutaj o naukę. Nie opuszczajcie żadnych lekcji. To dużo wam da, szczerze powiedziawszy. Na własnym przykładzie. Nie musicie się systematycznie uczyć. Nie namawiam do tego, ale mówię, że tak jest. Lecz jeśli będziecie uczęszczać na lekcje i na nich słuchać, to dużo z nich wyniesiecie. Mówię wam to ja, mister Danielo. Na własnym przykładzie już kilka lat edukacji w naszym kraju przeszedłem, także coś na ten temat wiem. Możecie słuchać, możecie nie. Taka mała rada ode mnie. Jak gdzie tutaj sobie spokojnie króliki siedzą, pasowałoby ich rozdzielić. Muszę pewnie przywieźć te klatki, co mam u babci. Stare, żeby kilka królików oddzielić. No co tam, co tam? Hmm?
Tak jak widzicie, spokojnie, nie uciekają. Jakby ta samiczka barana francuskiego też tak podchodziła do mnie, to by było po prostu świetnie. Wtedy, gdy w maju ją dostałem, po prostu nic innego oprócz głaskania ona nie chciała. A teraz, szczerze powiedziawszy, boję się tutaj cokolwiek robić. Jeśli chcę wygarniać z karmidła jakieś resztki, to ona mnie atakowała. Teraz jej jest zajęta, coś, coś jest nie tak. Co? Hmm? Pogłaskamy królika tak jak trzeba. O, coś się leni. A nie będziemy ci przeszkadzać. Jesz, to sobie jedz. Przekopała ściółkę, będzie to trzeba wyrzucić. No ale cóż, no, takie życie. Taka nasza rola. Co trzeba będzie zrobić, to zrobimy. Co by tutaj dodać? No oczywiście trawa na wybiegu nie przetrwała, nie ma tutaj nic. No drzewa, te, które tutaj rosną, jedno duże, które jest nad nami, orzech włoski, one po prostu dają tutaj za dużo cienia. No i ta trawa nie ma racji bytu, nie ma słońca, nie może tutaj rosnąć. Ta przed betonowym płotem również zginęła, tam nic nie urosło. Tam, gdzie warunki były lepsze, nasłonecznienie, wszystko świetnie, no to trawka pięknie rośnie, a tutaj nic. Jeszcze jak już wam tutaj pokazuję, to możecie sobie zobaczyć, co akurat teraz robię, czym się zajmuję. Czyszczę po prostu felgi sobie, żeby można było odmalować. Trochę były przerdzewiałe, tutaj z zewnątrz jeszcze muszę ten środek przelecieć. Więc wziąłem szlifierkę, szczotkę drucianą, przeczyściłem to wszystko. Później jeszcze odtłuścimy. No i podkładem cyk, czarną farbą błyszczącą będzie można to zrobić. I myślę, że będą prezentowały się świetnie. Na pewno lepiej jak były. Akurat coś takiego miałem. Chodziło mi tylko o te przyłbice, bo niektóre elementy się odłamują, druciki ze szczotki też wylatują, więc na twarz i oczy chciałem bardzo uważać, no ale że jest przymocowane do kasku, no to wziąłem to, co mam, nie? Nie będziemy wybrzydzać. Jak to Jarek Ogarek by powiedział? Na szybkości. No i taka akcja na szybkości, skończyłem wcześniej lekcję, więc wziąłem się za to. Przygotowuję te felgi, później cyk oponki, no i na... I koła gotowe do samochodu, będzie można śmigać, nie? Szczerze, no, nie wiem. Nie wiem, co tu więcej dodać. W komentarzach, o właśnie. Byłbym zapomniał. Oczywiście w sekcji komentarzy pod tym odcinkiem możecie jak najbardziej zadawać pytania, na które chcecie znać odpowiedzi. Obiecuję, że na wszystkie pytania odpowiem. No chyba, że ktoś napisze mi, że jestem pip pip coś tam, to postaram się odpowiedzieć w kulturalny sposób również.
Różne typy ludzi są, musimy uszanować decyzje wszystkich. Więc zadawajcie pytania w komentarzach dotyczące mojej hodowli królików bądź kur. Ja wam na nie będę odpowiadał. Bo oczywiście na pewno są jakieś kwestie, które chcielibyście wiedzieć, a nie poruszyłem w tym odcinku. Może będę poruszał w kolejnych, lecz nie wiadomo. Pasowałoby to przemyć, się słabo prezentuje. Sucha dezynfekcja, dobra rzecz, ale jak widzicie, tutaj się też osadza ten pył i kurz z niej. Także akurat to jest taki minus. Więc co? Chyba to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. To, co chciałem powiedzieć, na pewno powiedziałem. Będę próbował dalej zakatać tutaj te samiczki, żeby mieć chociaż jeszcze w tym roku wykoty. I co? To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam wszystkich na mój fanpage na Facebooku. Link w opisie. Do zobaczenia, cześć!